No dzień dobry. Nie wiem, czy poznajecie ta uśmiechnięta buźka.
Dzień dobry.
No jesteśmy znowu u pani Marysi. Byliśmy wczesną wiosną, jeszcze przymrozki były, nie? Tak to było.
Mhm, tak.
No dawno, nikt nie może daty skojarzyć. Tu jeszcze prawie nic nie rosło.
Nic.
Nie?
Nawet tego jeszcze nie było z pomidorami. Tej grządki.
Nawet tego. A tu pani Marysia miała robić jakieś eksperymenty na uczelnie, tam różne takie i widać, że spełniła swoje marzenie i konsekwentnie dotarła do celu, tak?
Mhm.
No i teraz się przejdziemy.
Tak.
Pani Marysiu, jak ogólnie sezon?
No, sezon dosyć trudny, bo suchy. Więc trzeba było dużo lać wody.
Bo suchy.
Trzeba było też szczególnie uważać na te pomidory, żeby nie lać po nich wody, żeby uniknąć jakichś chorób.
Dużo wody le. Tak.
Ale generalnie udało się, tak.
No udało się pani unik uniknąć tych chorób, tak. I mocno pani je lała?
Dosyć dużo lałam. Mhm.
Dosyć dużo.
Jak były te upały, to nawet co drugi dzień tutaj były podlewane te pomidory.
A jak nie było upałów?
No to tak co trzeci, czwarty, to też w zależności od momentu, w którym były te pomidory, bo jak zaczęły zawiązywać kwiat...
Słyszycie, nie codziennie lała. Nie codziennie lała, mimo upałów, tylko co trzeci dzień.
Nie, nie, nie.
No i bardzo fajnie.
Tak.
No ja swoje niestety podlałem dopiero dwa razy, Pani Marysiu, ale też mam, też mam.
Mm. A dobrze wyglądają?
Lepiej ode mnie. <laughs> Lepiej ode mnie. Pani Marysiu, no i co teraz na pani powie? Jakie odmiany takie się najbardziej pani sprawdziły, na przykład tu z tej grządki?
Z tej grządki naj, najlepsza, najplenna jest, najbardziej plenna jest Ola Polka, czyli ta odmiana karłowa, żółta.
Ola Polka, takie na rynku można nieraz spotkać takie sadzoneczki dziesięć centymetrów z owocami, tak to one.
Tak, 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 tak.
To one. I one rosną trochę jednak większe, widzę.
Rosną troszeczkę większe, no.
I cały czas mają owoce.
Mają owoce, jeszcze nawet do teraz mają, zawiązują nowe, więc one są naprawdę udane.
I jeszcze zawiązują. Tak. I to nadaje się na sałatkę też.
Z tych gorszych nadaje się na sałatkę, jest idealne.
Super.
Z tych gorszych odmian, jeżeli chodzi o kłopotliwość uprawy, no to może trochę ten San, San Marzano, ponieważ te długie odmiany często y, mają tą zgniliznę wierzchołkową.
San Marzano.
O, nawet tam jest, możemy pokazać.
Wierzchołkowo. Czyli wrażliwe na niedobory wapnia w upały. To też był filmik o tym, tak.
Żeby tego uniknąć, to należy systematycznie podlewać i obcinać nadmiar liści, żeby one nie zabierały tej wody pomidorom. No i oczywiście opryskiwać owoce saletrą wapniową.
Mhm, mhm.
Chyba najlepiej.
Saletrą wapniową. No proszę, jaka metoda.
No.
No czyli tylko nie, nie, nie plenność, ale jeszcze jak się zachowują, nie?
Tak.
Na środki takie jak zapobiec, na właśnie tej suchej zgniliźnie wierzchołkowej. No super.
Tak. I tutaj mamy saletra wapniowa.
Saletra wapniowa. Opryskać. No bardzo fajne. Bardzo fajne, ale widzę, że niektóre to takie naprawdę, że pani Marysiu.
Raz wykonałam ten zabieg. To jest malinowy ożarowski.
Tu jest najładniejsza, widzę, najładniejsze grono chyba na całej plantacji.
Tak.
Jakiś malinowy. Jakiś malinowy. I zobaczcie, zawiązał bardzo dużo.
Dosyć udany.
owoców i to pierwsze grono też było pełne owoców mhm. i zaskutkowało to z tym, że więcej już ten pomidor nie był w stanie rosnąć ani zawiązywać. I dopiero w momencie jak oberwaliśmy pierwsze grono, tak, to tu nawet na tym najsłabszym gronie, już przy takich mizernych liściach, zobaczcie, co się dzieje. I jeszcze na koniec września będą pomidory. Póki te wszystkie owoce wisiały duże, to tu nie było siły ani rosnąć, ani zawiązać. Czyli duża plenność, jak rozumiem, tej odmiany.
Tak.
No to super.
Tak, i ona jest y, samokończąca, bo jak widać one wyżej nie rosną.
Samokończąca, czyli cztery pięć gron i pęd przestaje rosnąć, ale zawsze można wyhodować młodą roślinkę z odnóżki, tak? Z czubka zastępczego albo z pędu bocznego.
Można. Tak.
Dobrze, tutaj fajne, ma pani tutaj jakieś takie pnącza, to nie klematis.
Tak, fas, nie, to jest fasola pnąca. Tutaj są akurat trzy odmiany połączone w ten jeden taki piękny słup.
Mhm. A smak mają teraz jeden, czy, czy każda swoim?
Smak mają bardzo zbliżony, ale może zerwę i pokażę.
<laughs> Bardzo zbliżony. Rosną blisko, mają smak bardzo zbliżony.
<laughs> O, trzy piękne.
<laughs> No ale słuchajcie, jak na sałatkę, tak? Coś tam przyrządzić, no to już mamy fajne danie kolorowe. To jakie fajne, nie?
Tak, to jest odmiana Jimenez, Gold Mary, jak, Gold Mary i Blauhilda.
A jakie, jakie są kolory po ugotowaniu?
Zielone wszystkie.
To zginie?
Wszystkie się robią zielone, tak.
To jemy tylko na zielono. Jemy tylko na zielono, bo jest, bo jest ładne.
No. Przepięknie wyglądają na surowo.
Tu mamy fasolkę zwykłą, szparagową, tak?
Zwykłą.
To nie jest fasolka.
Nie.
Nie. Już mówi pani, że pani zbierała trzy razy?
Tak, już trzy razy. No i teraz zostało takie malutkie.
Jeszcze, jeszcze coś tam kwitnie. I tak jak ogóreczki warto posiać sobie później.
Mhm.
Trochę. I zobaczcie, tu dopiero jest sam kwiatek. Także cały wrzesień jeszcze będzie masę fasolki. Czyli na przykład po wczesnej rzodkiewce, czy po wczesnym koperku.
Tak.
Tak?
Mhm.
Można, czy po szpinaku.
Tutaj był bób.
Bob był. I po bobie jeszcze będzie drugie strączkowe.
No, fasolka.
Dobrze. Truskawki mamy, pory. Pani Marysiu, tak.
Pory też z nasionka wysiane, dlatego jeszcze takie malutkie.
No nasi widzowie na pewno powiedzą, że tu jest brak obornika granulowanego.
<laughs>
Granulowanego, dobrze.
Tutaj mamy pomidora, który niestety poległ, ale dojrzewa jeszcze.
O, a tu mamy.
No a
Tu mamy pani Marysi Duma.
tak, największy ogórek w, w osi-, na osiedlu. <laughs>
Największy ogórek na osiedlu, słuchajcie. Nawet ludzie takich dużych nie kupują. Pani Marysia ma. Jakby ktoś chciał, ale dopiero za miesiąc, tak jak jeszcze podwoi swoje rozmiary.
Tak, jeszcze go trzymajmy.
Fajny. Kładziemy go, on się podpiera. Podpiera na ziemi.
Tutaj był kompost zmieszany z ziemią. <laughs> Tak.
Kompost był zmieszany z ziemią. Boróweczki były.
Boróweczki były, już, już się skończyły.
Były. Tu widać, że były.
Tutaj jest wysiana kapusta pak choi.
Tak. I teraz pytacie się, czemu one się tak przebarwiają. No cóż, widać po tych listkach, że troszkę brakuje im pokarmu.
Mhm.
No i dla borówek po zbiorze to już jesień. One już wszystko, co miały zrobić w tym roku, zrobiły.
No. Tak.
Tak, czyli przygotowują się ładnie do jesieni, nie?
Mhm.
Bo ładnie się przygotowują.
No bardzo ładnie.
No. No dobrze, tu dalszy ciąg ogórków.
Dalszy ciąg ogórków. Tutaj
Tak.
No tutaj też mamy dużo warzyw, ale warzywa to się powtarzają, bo w każdym zagonie pani Marysia ma
Różne warzywa.
różne warzywa i, i seler jest tu, jest tu, marchewka jest tu i tu, tu jest lepsza, tu jest gorsza. Rozumiem, że to same eksperymenty. Tu mamy bardzo ciekawą roślinę.
Tak. To jest, mie- to jest miechunka pomidorowa.
Pomidory taki, w takich otulinkach? Miechunka pomidorowa. I jak czym to smakuje? Czy to się je?
Mm, surowego nie jadłam i nie wiem w sumie, czy można jeść surowe, ale na pewno stosuje się y, do salsy meksykańskiej.
Mhm.
Czyli do takiego sosu.
Ale to, to do tańcu, tak?
Tak, taki dip się robi z tego.
Do, do kieszeni się wkłada?
<laughs> się, się gotuje i się je z, z nachosami.
Nie? No salsa słyszę to to. Znaczy, tak.
Albo z tacosami.
No słuchajcie, to jest już, te ostatnie zdania to już są naprawdę dla młodych, co lubią eksperymentować.
Także warto spróbować, bo ładnie wygląda. Tak.
Tak, no kwiatki jak u ziemniaka.
Kwiatki ładne bardzo.
Super.
No tutaj kolejna boróweczka, ona prawie w ogóle nie plonowała.
Mhm.
Tu ma jakieś tam. No.
No było, było, troszkę było, ale przyrosty były.
Mhm. Przyrosty były. No i tu, tak, no i tu zaatakowany mączniakiem kabaczek.
Także na przyszły rok będzie kwiat. Mączniakiem kabaczek, zaatakowany mączniakiem ogóreczki już.
Ogóry też już idą.
Tak, to już taka pora, że teraz jeżeli nie stosujemy chemii, to po prostu na tych starych roślinkach już te grzybki się sieją, bo one są słabe, już są słabe, ich system korzeniowy się słaby.
No.
Tu mamy dopiero kwitnącą, tak, jagodę goi.
Tak. Jagodę goi.
Mamy kukurydzę ozdobną.
Porzeczki. To jest akurat cukrowa, ozdobna jest przy szklarni.
Aha, ta cukrowa, to znaczy, że tak na kolby się je, na kolby się je, bo jest jeszcze ozdobna, bardzo, bardzo fajna.
O, i tutaj nam rośnie kolba. Tak. Też
Tu znowu drugie pokolenie fasolki, tak, buraczki, super.
fasolki, buraczki jeszcze dojrzewają.
A to co to za warzywo?
To jest nasturcja.
I czemu ona tu rośnie w warzywach?
Ona, bo ponieważ też jest jadalna. Cała roślina jest jadalna. I kwiaty, i łodyżki, i liście. I smakuje jak rzeżucha. Jest bardzo dobra. I pięknie wygląda w sałatkach. Jest super ozdobą.
No ja bym, ja bym się tego nie spodziewał. No, no bo to wiem, że, że jest jadalne, takie kędzierzawe, czyli jarmuż.
No. I tutaj mamy ten jarmuż, tak. I to jest, tak, jarmuż wysoki i ja go tak uprawiam, obrywam mu liście od dołu, żeby osiągnąć efekt palmy. Bo chcę po prostu, żeby ten warzywnik jesienią wyglądał tak bardzo egzotycznie.
No ale te oberwane liście gdzie lądują?
No, do sałatki albo do smoothie.
Tak, do koktajli.
Z, tak, do koktajlu.
Bardzo pożywny.
Smoothie. No muszę sobie tego.
Mhm.
A tam jakaś czerwona też jarmuż.
To? A, to tak, fioletowy jarmuż, no.
Jarmuż. Jakiś kabaczek widzę na ogrodzeniu.
Dynia, tak.
Super.
<laughs>
Tu pięknie wygląda. Michalina, pokaż. Yy, fasolka na pałąku.
Tak, i to jest odmiana Jimenez właśnie.
Mmm. Jimenez.
Tak sobie rośnie. One smakują wszystkie tak samo, wyglądają różnie, po ugotowaniu tak samo.
Fajnie się obrywa, nie? I chyba by bardziej wybarwione są te stronki, nie?
Tak. Mhm.
Na takim świetle.
Tak.
No i tu mamy pomidory, słuchajcie.
Tak, tu kolejne pomidorki.
Jak mnie mam, to chyba pani trochę przywiędły te pomidory, albo się przygotowały, bo tak widzicie, takie worki im się tutaj owiesiły.
Tak. To jest odmiana Orpera d'Abruzzo.
Czy tam jest coś w środku?
Jak, o jak?
Orpera d'Abruzzo.
Opera d'Abruzzo.
Jeżeli do, dobrze powiedziałam. Mhm.
I co, i pani to kupiła, czy, czy posiała sama?
One są ogromne. Posiałam wszystkie pomidorki tutaj, posiałam sama.
Posiała sama i udają się u nas, widać w Polsce i słuchajcie, plon tego jest imponujący.
Imponująco, tak. Ale jeżeli miałabym polecić najlepsze odmiany tutaj z tej mojej małej uprawy, to na pewno odmiany czek- czekoladowe, czarne.
Plon jest... Tak. No.
To jest na przykład Black Prince. On może nie jest jeszcze do końca czarny, ale będzie troszeczkę ciemniejszy.
Które te mniejsze czy te większe?
Tutaj ten większy, ten większy, a za nim jest Black Cherry i on jest też rewelacyjny do sałatek.
Ten większy.
Jak widać, ma mnóstwo pomidorków i jego plon zbieram już od miesiąca.
A plon gigantyczny na tym jednym gronie i grono jest naprawdę co dziesięć piętnaście centymetrów.
No.
No podejdziemy troszeczkę dalej, pani Michalino.
Tak.
Ale no, no imponujące te pomidory.
Imponujące.
Ja tak myślę, że na piątkę z plusem będzie ta praca dyplomowa.
No mam nadzieję, zobaczymy, jak ją napiszę.
Mam nadzieję.
<laughs>
Zobaczcie, a ile tam już oberwane tych pomidorów.
Tak, no mnóstwo.
Czyli te black już oberwane, a te cherry zostały.
<laughs> Te zostały.
Mhm.
No i też pamiętajcie, żeby obrywać liście od dołu pomidorom, jak zaczną się robić czerwone, nie wcześniej, bo wtedy mogą po prostu później nam dojrzeć.
Tak. Czyli tak jak tu, Michalinka, pokaż. Zielone pomidorki jeszcze za liściem, a pomidorki już, które zaczną na gronie dojrzewać, już są bez liści.
Tak, bo te starsze liście potem będą zabierały tą dobrą energię z pomidora.
No i, no i na nich się już tam różne sieją choróbka, nie?
No.
Także nie warto ich trzymać. I turki w jakim celu? Czy też do sałatki?
Turki... Nie, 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 turków akurat nie jem. One są po to, żeby obronić pomidory przed nicieniami glebowymi. One przyciągają nicienie glebowe.
Jeszcze raz. Turki.
Tak. I one się chowają w ich korzeniach, wchodzą jakby w roślinę i dzięki temu nie atakują pomidorków.
No patent pierwsza klasa.
No.
A to co to za pomidorek? Też jak mnie mam samokończący,
To jest y, tak, odmiana Yokato i one są pomarańczowe.
to jest przecierowa? Przecierowa czy tylko pomarańczowa?
Przecierowa, no taka może sałatkowa.
No kształt mają taki, no i twarde są. To może być na przeciery i na sałatki, ale słuchajcie, no ładniejsze niż u mnie.
I jeszcze nie smakowałam. Tak, one dopiero zaczęły dojrzewać.
Mm, mm, mm,
Także to jest odmiana późna. No i właśnie są bardzo ciężkie, dlatego się całe pokładają.
mm. Zobacz, Michalina, zobacz, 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 co tu jest.
No.
No, no pani Marysiu.
Bardzo plenne też. Tutaj była jedna wielka dodatkowa gałąź, leżała, ale niestety się oderwała od pomidora i żeby też go ochronić przed jakimiś chorobami, to musiałam ją niestety wyrzucić.
No, no fajno, fajno. Także jednym słowem, pani Marysiu.
Udany sezon?
Udany sezon, aczkolwiek zawsze może być lepiej.
I to jest prawdziwy ogrodnik.
<laughs>
Ogrodnik eksperymenciarz, który nie spocznie.
Tak.
Co roku ma być lepiej, tak?
Mhm.
I co roku słucha programów pani Marysi i pana Grzesia, tak?
Tak.
Uczy się, podgląda innych i ulepsza. Ulepsza tak, jak jego teren, tak jak jego rejon pasuje, żeby to robić coraz lepiej.
Mhm.
Ja mogę pani powiedzieć, że jednego, co mi tu brakuje, to obornika na zimę, na te grządki.
Tak, będzie.
Nie?
Mhm.
Będzie obornik na zimę, warzywa będą jeszcze raz takie, ale pracy też będzie jeszcze raz tyle.
No.
Bo trzeba to będzie wszystko ten owoc na taczkach wywieźć.
<laughs> Tak, tak.
No.
To wtedy zapraszam wszystkich widzów na degustację.
<laughs> Na degustację, tak.
<laughs>
No dobrze. W następnym odcinku będziemy pokazywać, co jeszcze możemy zrobić, nie, pani Marysiu?
Tak.
Bo takie przestrzenie nam zostały już puste po różnych eksperymentach, że szkoda tego terenu, nie?
Mhm. Możemy jeszcze je wykorzystać na ostatnie parę.
Działki w tej okolicy bardzo drogie, nie? Trzeba je wykorzystać. <laughs> Do zobaczenia.
Do zobaczenia.